Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj niedziela, luźny dzień, więc pochodzimy, pogadamy trochę. Na początek chciałem wspomnieć, na 3000 subskrypcji konkurs dla Was z nagrodami i będziemy odkopywać kapsułę czasu. No i co, przejdźmy do odcinka. Zaczynamy u kur. Dzisiaj dzień strasznie paskudny. Od wczoraj praktycznie leje z przerwami, tak poleje, chwilę przestanie, później leje. Teraz akurat przestało, więc przyszedłem coś nagrać. Jakbyście nie wierzyli, to o, widzicie, wszędzie błoto się narobiło, więc to jak trochę podeschnie, trzeba będzie wygrabać. Tu kurom wszystko i nawet to mokre. Jutro wezmę to wszystko, zgrabię dokładnie grabkami żelaznymi i wtedy im lepiej to będzie wysychało. Zabawna sytuacja, bo brat poszedł przedtem na działkę. O, zobaczcie, jak kurczak wyskoczył. Brat poszedł przedtem na działkę, bo mama mu kazała nazbierać fasoli szparagowej. <laughs> To patrzcie, co nazbierał. O, cały groch niedojrzały. To jest fasola bomba chyba. Groch bomba się to nazywa. I natargał takiego <laughs> zielonego, niedojrzałego grochu i poszło na zmarnowanie tyle. No ale co, nie wiedział dokładnie, o co chodzi, więc nie ma się co dziwić. I się zmarnowało, no ale co, tak też bywa. No więc tyle grochu poszło. A szparagi może ino kilka przyniósł. Dobra, co dalej? Też będę musiał tutaj zmienić to. Stłuc cały ten podest, bo jest to źle zrobione. A dlaczego? Dlatego, że jak popada deszcz, kury chodzą, naniosą błota i strasznie tu ślisko jest. <laughs> Brat też przedtem przyszedł po jajka i się wygrzmocił tu. Całą dupę miał <laughs> brudną z błota. No i taka nieprzyjemna sytuacja. To będę musiał wszystko tutaj na następny tydzień stłuc, bo w tym tygodniu będą prawdopodobnie żniwa, nie będzie czasu, więc na następny tydzień to trzeba będzie stłuc. I tu będę musiał wylać takie schodki, bo to jest teraz beton wylany tak z góry na dół i owce też jak latają, to ślizgają się tu, żeby nóg nie połamały, więc trzeba będzie to naprawić wszystko. No takie schodki tutaj porobię i będzie gitara.
No, dobra, to u kur tyle. Tym błotem się zajmę jutro, w poniedziałek. Trzeba będzie to wygrabać dokładnie. I co, teraz lecimy do pola. Dobra, przylazłem do pola. Zanim pójdziemy do owiec, one widzę poszły gdzieś tam, wodę im wymienimy. To najpierw pójdziemy tutaj na działkę zobaczyć, co się dzieje. Owies, jak mówiłem, najprawdopodobniej będzie mucony w następny tydzień, czyli w ten, co teraz będzie. Tak myślę, gdzieś środa, czwartek bądź piątek. Zobaczymy, jaka pogoda będzie. No i trzeba właśnie już zmucić. Owies jest już dojrzały. Kuska wyschnięte. Więc owies już jest do mucenia. Zobaczymy, ile namucimy. W tamtym roku było bodajże 6 worków, z tego co pamiętam. Rok wcześniej było 8, a zobaczymy, ile w tym roku sypnie. No, z dużych strat nie ma, bo tu jest jedynie trochę powalone i tam taki placyk jeden malutki, więc nie ma tragedii, bo w zeszłym roku masakrycznie zboże, praktycznie cały kawałek tu był położony, jeszcze tam pod lipami, gdzie gałęzie spadły, to też było położone, więc nie było za ciekawie. O, kupa obornika coraz większa, na jesień będzie rozrzucona na ściernisko i zaorane będzie. O, dynie tutaj się już rozrastają, kwitną. Tutaj są bardziej ładniejsze. Teraz się opuściły fajnie, już owocują, zaczynają rosnąć dynie. Do jesieni mają czas, więc zobaczymy, co z tego będzie. Jakie te dynie urosną wielkie i jak będą wyglądały. Zobaczymy. No, idąc dalej, tutaj w skrzynce czosnek już widzę przekwita. Już nasiona będzie wnet rozrzucał. Więc ja te nasiona, jak będzie suchy, rozkruszę i rozsypię tu po całym tym tej skrzynce, tej ziemi tutaj i później na wiosnę, jak się opuści, to będę przesadzał gdzie indziej i będzie elegancko. Żółta malina coś się nie może pozbierać. Na drugi rok też tutaj cały ten kawałek nie będzie jarzyn, bo są tutaj takie mizerne jarzyny, więc tutaj zrobię taki plac i posadzę maliny. Mam też w planach posadzić porzeczki gdzieś tutaj wzdłuż. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No. Dobra, idziemy dalej. W foliaku wygląda to następująco. Pomidory rosną, ogórki już owocują gdzieniegdzie, tu już jest nawet taki dosyć ładny. Tutaj następny, tam widzę z tyłu rośnie kolejny i jest dużo takich malutkich, o, jak tu. Więc też na spokojnie sobie rośnie to wszystko. Teraz też tak zrobiłem, że żeby nie chodzić co chwilę, nie podlewać, to takie dziurki porobiłem w folii od góry, niewielkie. I jak więcej deszczu pada, to ta woda po prostu wcieka tutaj na dół i podlewa wszystko. No, nawet widzicie, kapie jeszcze. Więc system nawadniania. No, dobra, tutaj co? Pomidory w doniczkach rosną. Tutaj widzę arbuz. Puścił kwiatek jeden. Taki mizerny ten arbuz w tym roku. No to tutaj cukinie eleganckie rosną. Tutaj widzę kolejne, więc trochę tych cukinii jeszcze będzie. No tu następne. Tutaj widziałem taką większą. O. Tak to wygląda. Ślimak jeszcze. No i tam dalej tak samo. Patisony też ładnie rosną. Trochę ten deszcz tutaj, jakby to powiedzieć, podsilił te dyniowate, cukiniowate, czy jakby to tam zwał jak zwał. Po prostu podlał je, więc elegancko. No, ziemniaki na bieżąco wykopuję na obiad po trochę, tak po kilogramie, żeby na bieżąco było. No, dobra, to lecimy teraz do owiec.
No i dobra, przylazłem do owiec. One są na razie, widzę, u sąsiada. Tam chodzą. Jak mnie zaraz tu zobaczą, to przylecą. O, już widzę, idą. No i co, najpierw im wodę wymienię. Trzeba wypłukać. Dostały wczoraj na wieczór czystą i już, jak widzicie, liści naleciało, robali, komarów, więc trzeba im to na bieżąco wymieniać. Żeby te liście im tak nie wpadały, to włożę im tu na kraj do wiatki. Mleko widzę, koty wypiły wczoraj na wieczór, im nalałem po zdojeniu Beni i wypiły sobie, więc fajnie. O, kukają, co tu się dzieje, bo jeszcze nie wiedzą dokładnie, że przyszłem. Słyszą mnie, ale nie widziały. No, dobra, wlewamy tu wodę, żeby miały świeżą. I co? Jabłek jeszcze trochę tutaj mają. One sobie to dzisiaj wszystko wyjedzą, bo dostały wczoraj. Gałąź sosnowa tak samo, już calutka obgryziona. I gałęzie wierzby już połowę zjadły, a połowa im jeszcze została, więc sobie to na spokojnie zjedzą. Widzę, tam się pasą. Będę im się musiał zaraz pokazać, żeby przylazły. A nie, idą już, widzę. Zaraz wam je pokażę. O, lecą. Usłyszały mnie i idą. Damy. I Gucio. Gucio teraz gania za Benią. Więc Benia pewnie ma rójkę teraz. Więc dobrze, że baran jest. Od razu jak któraś owca będzie miała ruję, to obskoczy. O, tu jest właśnie Benia przyszła. I Gucio, widzicie, cały czas przy niej chodzi. O, już zawraca za nią, gdzie się ona odwróciła. Więc coś czuje przy niej. No, więc co, tak to wygląda. Dziś na wieczór znowu Benia będzie zdajana. Już daje coraz mniej mleka, więc pomału się zasusza. Poprzez to, że mleka coraz mniej ma, więc te wymiona już takie nienapęczniałe są.
Pewnie się szykuje do rójki, żeby mieć następne młode. O, teraz zawsze miała tak po całym takim kubeczku, co wam pokazywałem, tego mleka, a teraz na wieczór od jakichś 2 dni tego mleka ma po pół takiego kubka i coraz mniej go jest. Zdjęcie cykniemy. Dobra, to co? Na dziś tyle w odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.